A Roxy wita się z nami. Dzień dobry, dzień dobry, tam jest Ogi. Tak, i ja z wami też się witam. <laughs> No, Ogi siku robi. Jest godzina szósta. Szósta dwadzieścia trzy. Wstałam, wyszykowałam się. Wcześniej wczoraj poszłam spać i myślę, że to jest najlepszy sposób. Oczywiście wiedziałam zawsze o tym, ale wieczorem jest zwykle tak, że ja w nocy po prostu mamy z Mariuszem te jakby wolne. Dzieci idą spać, wiadomo, i człowiek chce, nie wie co zrobić, czy tutaj sobie obejrzeć film jakiś, czy, czy kurczę napić się wina, czy, czy, czy co zrobić, nie? Ale wczoraj powiedziałam nie, basta, po prostu nie siedzę ani na YouTubie, ani na niczym. Ja sobie zwyczajnie idę spać. Dzisiaj mamy poniedziałek, ja zrobiłam sobie kawę na szybciutko. Ubrałam się tak troszeczkę sportowo, bym powiedziała. Make-up zrobiłam, bo miałam ochotę. Właśnie, co my dzisiaj robimy? Kochani, my dzisiaj pojedziemy chyba po farby. Mówię Mariuszowi od tygodnia, chodź już po, zacznijmy malować, chodź, ja mam ten projekt, chciałabym zrobić. No, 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 tak, okej, zaraz. Powiem wam, mój mąż to jest jeden wielki zaraz. Tak to trzeba narzekać, słuchajcie. Ponarzekać trochę na męża. Słuchajcie, kolorek fajny, dalej mi się podoba. Jesteśmy u mnie w garażu. Było to sprzątane, ale co jakiś czas znowu się nawala i my naprawdę musimy się pozbyć tych rupieci, bo ja nie wiem, ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Ale dobra, sprawdzam, jaką Mariusz kupował ostatnio farbę, a kupował jakaś ultra. Okej, to jest z primerem. Ultra white. Psy. Psy za mną, Roxy? Roxy? Hortensja, kochani, dalej kwitnie. Dzisiaj będzie gorącełko, jak widzicie, niebo chyba czyste. Tak mi się wydaje, czyściutkie. Przydałoby się iść może na basen dzisiaj z dziećmi, ale zgubiliśmy kartę. Hey, good morning! To była babcia od Chase'a, bardzo fajna babeczka, oni pochodzą z Jamajki. Ja z Chase'em y, byłam ponad dwa lata temu na kursie E K G i tam go poznałam. A później po jakimś czasie patrzę, słuchajcie, nasza sąsiadka się wyprowadza i ktoś się wprowadza. I ja mówię, kurde, ja do Mariusza mówiłam, ten chłopak wygląda jak Chase. Ja mówię, ja pierniczę, ale tak mi było wstyd podejść, a potem i przyjechałem, ja musiałam podejść. I ja mówię, Chase, to ty! Wiecie, jak ja, ja to tak właśnie robię ludziom. <laughs> No, ale taka niespodzianka, ale właśnie, nie wiem, czy pół roku temu Chase się nie wyprowadził, bo tu siostra mieszka chyba z babcią.
No ale ta babcia też powiedziała, że też mnie kiedyś zaprosi, będziemy gotować jakiś Jamaican food. E, ciekawa jestem, chciałabym, właśnie muszę się jej zapytać, ale bardzo sympatyczni też ludzie, tacy sympatyczni. Kocham ich, a babcie to najbardziej. Podłączam telefon, Natalia dzisiaj poniedziałek, to Natalia może się odezwać, żeby potem nie było. Dzwoniłam do ciebie! Miałem znowu wyłączony telefon, nie mogę się doczekać, jak kupisz tego iPhone'a. <laughs> Natalii mówiłam nie jeden raz, że kurczę, kupię, przymierzam się, przymierzam się, ale słuchajcie, no jakby nie patrzeć, to to jest wydatek, tysiak za ten średni iPhone trzynaście, ale nie wiem, czy sobie nie kupić, słuchajcie, tej dwunastki, przecież ona też chyba dobra jest nadal, co nie? W ogóle nie mam planu za bardzo. Coś muszę na obiad kupić. Monika do mnie pisała, że ona robi tak właśnie, że sobie planują, co w tygodniu gotują i nie wiem, czy ja metodę Moniki nie, nie, nie zastosuję z tego względu, że naprawdę ja mam tak bezplanowo, bezplanowo, z Mają zawsze trzeba kombinować. Ale ona albo makaron, albo kółeczko. Kółeczko, czyli ta tortilla, którą kupuję taką surową, pakowaną z firmy Tortilland, chyba tak to się nazywa. I na patelni po prostu to się robi bez tłuszczu, bez niczego, po prostu ciepła patelnia, kiedyś wam pokazywałam. A dzisiaj, słuchajcie, byłam u mnie w ogródku, bazylia pięknie wyrosła, już są obrąbane liście, nie, nie pryskałam jej. Chciałam, myślałam, że w tym pojemniku, gdzie jest to przykrycie, że ona się jakoś uchroni, ale niestety nawet tamte pierony wchodzą, bo te to przykrycie ma pewne też, tam wiecie co, wywietrzniki. No i tam chyba muszą się w nocy jakoś przyciskać jakieś, nie wiem, czy to stonka, czy co, i po prostu wpierdziela mi liście. Teraz ja muszę się zastanowić. Jest taki u nas Walmart, ja was nigdzie tam nie brałam do tego bardzo, bardzo dużego. Tam się jedzie dwadzieścia minut w jedną stronę, ale skoro jest siódma, to ja mam czas. No, jednak warto czasami położyć się wcześniej i wstać wcześniej. Mówię, fajnie tutaj się mieszka, okej, ale ten tak tropikalny klimat mnie przeszkadza osobiście. Naprawdę mnie przeszkadza. Bo wyobraźcie sobie, że wchodzicie do sauny takiej fińskiej i pięć minut jesteście mokrzy. I to nie jest wasz pot, ale ten ukrop, który jest. Okej, muszę jechać, bo ktoś je, jedzie za mną. Chyba sąsiad. G M C. G M C też fajne samochody. Jak na razie jestem bardzo zadowolona z tego samochodu. Bardzo, bardzo. Pali trochę więcej. Mariusz powiedział, gdybyśmy opony zmienili, to by palił mniej. Ale wiecie co, ja lubię, ja lubię być wyżej. Mnie się bardzo podobają te Hummery, G M C, te trucki, gdzie ja widzę samochód przede mną i przed nim dwa kolejne. Wiem, co się dzieje. No, ale mówię, jak wypadek jest pisany, to nigdy nie przewidzicie tego, bo Tak wtedy ostatnio znajdzie się jakaś taka mądra, no i wjedzie wam w samochód. My tutaj nie będziemy na stale mieszkać, my chcemy właśnie się przeprowadzić. Ja mam nadzieję, ja mam nadzieję, że bliżej gdzieś Natalii. Dojechałam do tego Walmartu, słuchajcie, e, dużego, chyba już jest otwarty, dwadzieścia minut zaliczone oczywiście jazdy, ale bardzo fajnie się jechało, nawet chyba szybciej tutaj dojechałam, nie wiem czy nie w szesnaście minut, bo jest poranek, jest dokładnie ósma dwanaście. I słuchajcie, idę zobaczyć te farby, bo Walmart myślę, że będzie mieć troszeczkę taniej te farby niż Lowe's. Lowe's zawsze sobie życzy, wiadomo, więc. Patrzcie, ciasteczka kolorów a, flagi amerykańskiej, bo święto nadchodzi, fourth of July. Okej, wlazłam do Walmartu. Słuchajcie, patrzę po tych kompletach, ale tak wszystko małe tu jest. To jedynie, ale kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć na pięć osób. Na pięć osób. Boże, mi się to jajo takie marzy też. To chyba byłoby najlepsze. No, osiem stów. Ale na Amazon znowu widziałam taniej. Są huśtawka dwieście dziewięćdziesiąt cztery. To to takie coś podobne mamy, to nie. To chyba ten set tutaj tak wygląda. No podoba mi się ten. W sklepie jest jakiś taki dział przecen, czyli clearance. Ale widzę, że tu mają mało rzeczy. Co to jest? Za sześć dolarów. Aha, do szuflad coś. Aż tak patrzę, czy tutaj nie kupić czegoś takiego. To jest ten air fryer. Jakiś Pro Plus. Ja mam dosyć tej frytkownicy, bo tyle oleju wchodzi, tyle mycia z tego jest. Mariusz mnie zabije. Dzieciom kupiłam lusterko, farbę, taśmę. I tak się stał wieczór. Dzień uciekł. Zaczęłam malować. My tutaj pierzemy. Słuchajcie, te ściany trzeba obmalować. Wszystko trzeba obmalować. O Jezus, ja niosę popcorn dzieciom. Dzieci śpią na ziemi w ogóle. Okej. Tutaj pokażemy tylko, co robimy. Odsunęłam łóżko, tam zaklejone są ściany. Nie wiem, czy skończę w tym vlogu, pewnie nie. No pewnie nie, ale słuchajcie, mamy dużo prania, tam na wyrzucone rzeczy. Większość jest tutaj. Musimy obmalować tamte ściany, co widzicie. Nie wiem, czy widzicie, to pomazane przez Oliwię. No i dziewczyny tutaj oglądają telewizor. Czekaj, nie gaś, nie gaś jeszcze. Co oglądacie?
Blippi.
Blippi?
Like B L I B L I, Blippi.
Okej, a powiedz, oglądamy
Oglądamy
Blippi.
Blippi.
Brawo. Okej, dziewczyny, to ja gaszę światło. Bądźcie grzeczne. Potem zęby macie umyć, okej?
Okay.
Julia się popłakała, bo Mai, Maję poprosiłam, żeby powiedziała po polsku, a Julii nie. Julia popłakała się, tak? Dobrze. Juleczka, to powiedz. Oglądamy Blippi.
Blippi.
No, pięknie. Dzień dobry. Dzisiaj zaczynamy od wglądu, co u Luny słychać. Luna je. Luna bardzo ostatnio je i Mariusz, ile ona? Ona przy... Boże, przytyła. Urosła strasznie. Nie wiem, czy nie dwa... Od dwóch tygodni, nie? Jakoś trzy tygodnie. Tak urosła, ale nic nie robi, tylko żre. A ja cała pobrudzona. Dzisiaj kolejny dzień, kolejne zmagania z malowaniem. Tak, Lunka, jedz sobie. Kochani, Sodoma i Gomora, ale ja postanowiłam, że nie będę tak wszystkiego sprzątać. My malujemy, no, no co mam zrobić? Jest strasznie brzydki kolor, taki, taki nie wiem, no oliwkowy, do sypialni. Ja nie wiem, ja lubię bardzo białe ściany. Nie wiem, czy to widzicie. Różnica jest. I ja jestem przekonana, że biel powiększa przestrzeń naszą. I tak, tu kiedyś Mariusz malował, już były te popisane. Ja wczoraj trochę próbowałam to zamalować, ale nie będę się spinać, ponieważ tak myślę, że to będzie ten headboard, ale słuchajcie, teraz tak właśnie się zastanawiam. Jak Oliwia zostanie przyniesiona, oczywiście kto zrobił Maja dziurę w łóżeczku Oliwii. Jak Oliwia zostanie przyniesiona, może na tą ścianę dać to, to łóżko, co? Tak dziwnie i nigdy wam się nie pokazywałam w tym, w tej sypialni, ale właśnie zawsze wiecznie albo Oliwia y, spała, wiecie jak to jest. Bardzo bym chciała zrobić taką transformację mojego biurka y, na taki, wiecie, make-up table, ale nie wiem, zobaczymy. I tutaj, tutaj wymagają dużo szafek, dużo zmian, dużo ciuchów do wywalenia, do przebrania. Już są tam dla dzieci nawet takie jakieś ubranka, które nie, nie pasują, nie będą pasować nawet na Oliwię. Słuchajcie, idę robić śniadanie. Ja, no pomalowana cała, brudna. Ostatnio się wkurzyłam, kupiłam jajka, sześćdziesiąt sztuk jajek, bo nie wiem, Mariusz czasami potrafi zjeść na jajecz-, jajecznicę, to tak dwanaście jajców to minimum. Ja to może zja-, zjadam Nie wiem, moja maksymalna ilość to cztery. Miały nie być kawki, ale co tam? Chciałam wam o czymś jeszcze powiedzieć, więc sobie zrobimy kawkę. Przyszło do nas jakby ostrzeżenie, że zagrożenie jest pogodowe, w sensie, że zbyt wysoka temperatura będzie i wczoraj, kochani, była, nie wiem czy dwunasta w nocy i nie było trzydzieści siedem stopni. No nie, nie żartuję, był taki skwar, nie było czym oddychać, tam powietrza nie było dosłownie. Psy oczywiście pobrudziły, a to Triggera, najbardziej Triggera wina, bo on skacze po szybach i potem szkoli inne psy i później te nowe psy robią, tak? Bela, co tydzień jesteś, tak? No. Bardzo grzeczne pieski, bardzo. Słuchajcie, nie szczekają, no nie, nie robią nic takiego złego. Bella to jest nasza świnka Pepa! Mówimy na nią świnka Pepa z różowym noskiem, tak? Zastanawiam się, czy w Polsce też są mieszane jajka. Tu jest niby, że duże są, ale rozmiarowo... Słuchajcie, ja czuję. Ja czuję, jak wezmę każde, bo teraz może wyglądają podobnie do siebie, ale właśnie w tym pudełku pisze, że to są tylko large white eggs. Ale jedne są większe, a drugie są mniejsze. Czy w Polsce też mieszają? Bo ja myślałam, że jak się kupuje jeden rodzaj, czyli jest jeden rozmiar, albo są mniejsze, w sensie małe, średnie, duże, albo jakieś X L, nie? No ale nie wiem. No widać, że to są jakaś mieszanka. I śniadanko mamy Mariusza porcję oczywiście. Mariusz lubi taki boczek, który nie jest jeszcze do końca zrobiony. Nie wiem, czy tosty mi się trochę nie przyjarały, ale słuchajcie, Mariusz wszystko zje. No, nie ma wyjścia. Te gorsze tosty dostanie on. Mamy po prostu tutaj całą jajecznicę, która nie jest taka do końca jakby zrobiona. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale my lubimy taką y, delikatną tą jajeczniczkę, nie zrobioną tak, wiecie co, na wióry. Słuchajcie, znowu z wołkiem. Tym razem jestem u dzieci w sypialni. Powiedziałam, żeby trochę ogarnęły, ale jakoś ciężko im ogarnąć. Chcę tą ścianę zieloną, brzydką pomalować na szary kolor. Tam widzicie wszystko popisane. Czekoladka, jakieś chyba łapki wycierały. No, o ścianę, no bo no to jest normalne, nie? I tak, nie wiem, mam taki też ala pudrowy róż, ale nie wiem, czy starczy mi, ale naprawdę ta ściana jeszcze jako tako, w ogóle tutaj powiesimy ten telewizor, co tam widzicie, ten telewizor pójdzie tutaj na ścianę, taki yy, holder, holder, stand, stand, no wiecie, o co chodzi, żeby powiesić na ścianę. No, zabieram się, nie nagrywałam właśnie za dużo, ale Bo cały czas albo jeżdżę, robię zakupy, gotuję, trochę sprzątania, ogarniania, potem znowu jacyś ludzie przyjeżdżają po prostu z nowymi psami, żeby się zapoznać. Mariusz teraz ściąga te motylki, co kiedyś przyczepiłam. Myślałam, żeby takie właśnie gwiazdki im wymalować taką e, farbą fluorescencyjną, tak? Jak to się nazywa? No Mariusz, działaj, działaj. Ten, ta zielona farba to już była tutaj, jak my, kiedy, jak my się wprowadzaliśmy, jest taka ona niefajna. Myślę, że taki właśnie szarość, w szarości to pomaluję i będzie ok. Tylko ktoś mi musi podkleić właśnie chyba jeszcze sufit. Mariusz, i to będziesz ty.
Ale jak na biało malujesz to...
Nie, to będzie szary.
A.
Biały idzie do naszej sypialni. Ta farba ma już jakiś czas. Jest taka delikatna, szara. Zobaczymy, kto wyjdzie. Tyle roboty w domu, sprzątania. Ja sobie wymyślam malowanie, nie Mariusz? Ale lepiej, bo naprawdę my w tym korytarzu ile mamy takich kurde brudnych. Te dzieci wszystko dotykają, mi łapskami brudzą. Mały test. Okej, no. Nie wygląda źle to. To zawsze tak przyciskam. A później tak jakbym zbierała ten nadmiar, żeby się nie robiły te zacieki.
Muszę tam być.
Ładnie ta farba pachnie. To co jak...
Moment jak wyjdę, to zamyłeś. No ładnie pachnie.
Ona jest jakby taka z połyskiem ta zielona, nie? W ogóle jakby nie do pokoju. Uważaj, tutaj nie wejdź mi w tą farbę.
Idealne miejsce na farbę.
No.
Dobrze.
W ogóle to łóżeczko to jest też już tak odrapane. Szuflady dzieci załatwiły, bo to łóżeczko ma też takie szuflady. Zaczęły się wspinać. Patrzcie, wspinać i pourywały, nie da się ją wsunąć. To jest jedyna farba taka, która... A tutaj też trzeba będzie podkleić. Mariusz, a to trzeba będzie myć, czy co?
A, no zobaczymy.
Kochani, ściana ta pierwsza pomalowana. Ciemno już tutaj. To tam zaczęłam malować, ale to Mariusz musi mi przesunąć łóżko, musi yy, odkręcić tą lampkę ich nocną. Ale w każdym razie jeszcze ta ściana schnie. I tak pomyślałam, że tu zrobię właśnie w, ty, w tej szarości i tam. A tutaj będzie ten róż. Tylko ja nie wiem, czy to jest ta sama farba, odcień tego różu, co teraz, czy mam ciut jaśniejszą. Kochani, witam was w dniu którymś. Słuchajcie, dalej walczę z, ze ścianami, z malowaniem.
A, byłam w sklepie dokupić wałków do tego malowania. W ogóle dojechał nam jeden piesek. Piesek, który się nazywa Scooby, zaraz wam go pokażę. Teraz dosłownie usiadłam i byłam jeszcze w Aldim. W Aldim coś fajnego kupiłam. Później wam pokażę w sumie dwie rzeczy. Scooby! Ty, ty, Roxy, ty, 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 tak, Roxy też jest dobry piesek. Oj, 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 tak się cieszę, tak się cieszę. Dobra. Uff. Pieski są u nas, staramy się dać dużo miłości im również. A Scooby? Scooby, Scooby, chodź. Scooby się trochę boi. Siedzi tutaj Scooby. Nie bój się. Nie bój się. To jest piesek po przejściach. Scooby ma taką historię, że był adoptowany, a od jakiejś rodziny wcześniej, bo piesek został zabrany, bo byli niedobrzy dla pieska, tak? Bili Scoobiego.
No, znęcali się, maltretowali go i nową rodzinę teraz ma. Ta rodzina teraz pojechała na wakacje i się pytała, czy możemy się nim zaopiekować.
No. Hej. Nie bój się, hej.
Nie jest agresywny, tylko się boi strasznie.
Nie bój się. No, nie jest agresywny, tylko się właśnie boi, chowa się. Podejdzie czasami, ale widzę tak rękę, ja dam, to on zaraz tak jakby boi się, że dostanie. Hej, nie bój się, it's okay. Ale mówię, z malowaniem końca nie widać. Nie wiem, Oliwie trzeba będzie. Mariusz nakłada sobie wczorajszy obiad, który zrobiłam. Pokaż, Mariusz. To, to coś takiego wyszło jak pulled pork zrobiłam.
No.
I to są ziemniaki z kalafiorem, nie? I do tego fasolka.
No.
Fasolkę kupiłam, to możesz sobie wziąć.
Z pomidorami jeszcze.
Z pomidorami.
Z, zwiędłymi jadłem.
Kupiłam takie coś w Aldim, to jest na ten, na olej i na vinegar, a, na ocet. Co, Mariusz, się śmiejesz ze mnie?
Na winegara, na oleja i winegara.
I słuchajcie, nie sprzątałam, bo u nas teraz, wiadomo, jesteśmy skoncentrowani na malowaniu. Ale mniej więcej tak to wygląda, bardzo fajnie mi się spodobało i słuchajcie, siedem dolarów z groszem, nie wiem czy nie siedem dziewięćdziesiąt, ja mówię, no kurde, muszę kupić oczywiście. Naprawdę, a z tego względu, że to jeszcze ma podstawkę, słuchajcie, muchy mi latają, no. I kupiłam taką solniczkę i pieprzniczkę. Też mi się fajnie taki, taki, to było troszeczkę droższe, dwanaście dolarów. Yy, też w Aldi dwanaście coś znowu z groszem, ale podejrzewam, słuchajcie, te grosze to są pewnie te dziewięćdziesiąt dziewięć centów. I dziewczynom kupiłam, zabrałeś to, e, Mariusz, te, te zasłonki, tak?
Tak.
Zasłonki do pokoju kupiłam i kupiłam w Aldim jeszcze takie rękawiczki, bo wiadomo, jest dużo plewienia. A co u mnie w ogródku słychać? No, słuchajcie, katastrofa. Scooby, chcesz wyjść? Idź. O Jezu. Idź, idź. Idź ta. Ło, paruwa znowu.
Więc, kochani, ja jestem w stanie, y, teraz na etapie organizacji tutaj. E, tutaj mi zaczęły kwitnąć te, te pomidorki. To jest jakaś in-, inna odmiana, chyba te koktajlowe. To jest znowu inna odmiana. Tutaj dałam, wyłożyłam tą folią. Nie wiem, czy wam pokazywałam, ale dużo folii i muszę tu po prostu posprzątać, ogarnąć, ale ja po prostu plewię też. Patrzcie na tą piękną bazylię. Nie mogę jej przymknąć teraz. Nie wiem, czy ją muszę, może powinnam ją po prostu przyciąć, niektóre po prostu ususzyć. Tutaj jest pietruszka. A tutaj jest pietruszka pomieszana chyba z czymś, słuchajcie. Nie wiem, czy tutaj ja szczypiorku też, ale szczypiorek chyba mi nie wybijał, a już nie pamiętam teraz. I tak, widzicie to? Wszystkie pomidory padły, wszystkie. Nie wiem. Ten też jakieś ma listki takie nieciekawe, cholera, nie, no nie wiem. Poukładałam, to są jedyne trzy okazy tam, które jakoś przetrwały. No tutaj mam koperek. Tam bazylię trochę też po słońce popieściło, że tak powiem, tutaj powsadzałam i patrzcie, i w tym zagonie już też, też zaczyna się coś chyba dziać niedobrego. Zawiedziona jestem trochę pomi-, ogórkami, bo ogórek jeden mi wybił, tu było więcej posadzonych i później pos-, posiałam tutaj, mi jeden, y, dwa mi wybiły, więc tutaj tego wsadziłam, a ten tutaj na razie, może go też powinnam przesadzić. Jarmuż poszedł do góry bardzo. Sałata też nawet pikna, ale też coś tam wyżarło chyba. Nic, ale widzę, dziury są. Oczywiście, że dziury są. Roxy? Co tam, jak życie? Dobrze? Okej. I tak, kochani, ja wątpię, że zosta-, że zobaczycie efekt tego malowania, bo naprawdę to długo mi schodzi. Ja mówię, ja tutaj mam gotowanie, sprzątanie, co innego, pranie, latam góra dół, bo trzeba coś zawsze zrobić i muszę, jestem taka odciągana od tego malowania, ale właśnie teraz byłam dzisiaj w takim fajnym, słuchajcie, jakby lumpeksie, ale tam są, to chyba jakby lumpeks od Mariusza z Uniwerka, nie wiem jak to nazwać, ale w każdym razie on tam był, zawsze go przenieśli koło Walmartu dużego, dzisiaj tam byłam, dużo mebli, dużo stołów, fajne rzeczy, niektóre komody y, też okej, ale w takim bardzo, bardzo starszym stylu, bym powiedziała. No i się zrobił wieczór, nie zrobiliśmy dużo. Oliwia wykąpana.
Tatuś mleczko przyniósł? Idziemy spać, a? Bałagan. Jak jedno robię, to drugiego nie robię i u mnie tak jest właśnie. Malusz teraz powiedział, że sam przyjedzie z tymi swoimi psami, bo chce zobaczyć, jak się będą zachowywać te jej psy. Popcorn i Bambi z tymi teraz, co my mamy. Jezu, a tutaj taki bałagan. O, w ogóle Maja miały to kiedyś na ścianie i teraz takie, wiecie, takie y, te z lusterka, motylki i teraz to kolorują. Widzę, że chcą się udzielać do projektu <laughs> dekorowania y, ich y, tego pokoju, ale ja, ja nie... Ja, ja nie wiem, nie obraźcie się, ale naprawdę nie zobaczycie efektu jeszcze w tym vlogu, bo to będzie bardzo, bardzo chyba długo, no, no nie wiem, no. Okej, mamy dyskotekę. Nie wiem, światło coś świruje. Wow, chyba burza będzie. Słuchajcie, musiałam wyjść na zewnątrz, bo byście nie zobaczyli tego koloru. Tam wkurza mnie, bo jak się światło włączy, takie, takie żółte. Odsuń się. Nie wiem, czy będzie teraz, akurat teraz musi zacząć wiać. No jak pech, to pech. Ale takie firaneczki za dwanaście dolarów. Mówię, nie ma szału może, ale wiecie, były jakieś tam z kropeczkami za szesnaście dolarów, bo to dla dzieci, nie? Ale mówię, taki delikatny, pudrowy, myślę, że będzie pasować. Scooby, już się nie boisz? Nie boisz się? Nie? Widoku? Się dalej boi, zestresowany pies, no. Chciałam wam powiedzieć, tak wracając właśnie do tego Scoobiego, to jest takie przykre, że nie wiem, czasami słyszymy takie historie, nie? Typu, że ten pies był zabrany, bo no to chyba musieli się nad nim nieźle znęcać, ja nie wiem. Ja nie wiem w ogóle, jak tak można. Ma się psa chyba nie dlatego, żeby się znęcać. What's happened to you?
They act like it. I don't know. They're crazy.
Hey!
Um, so sorry that I, you know, asked like middle, like really late.
No, it's fine. I mean, it's like, yeah, only the little ones
It's mess
No
went down.
because I'm painting upstairs.
more. No, my my place is even worse. Well, it's so quiet though.
Well, yeah, because everybody's upstairs and in, in a tub. Probably, uh, everything is
You see that? Like she got like, so her skin stuff here.
So what's happened?
I don't know what's going on because the vet is not available until next week. So it was initially real red. Do you see like here?
like some, oh, just like in, in a, does it, does she have any reaction to it?
Oh, it was initially really red.
Come here.
Now the red stuff is like much better.
Okay, okay, Wilding.
Come on!
<laughs>
It's like, oh my god.
Wait a minute, it's a Bambi or popcorn?
That's the Bambi.
Bambi.
Yeah, Bambi is not my, she, she, she doesn't like me much.
Yeah. This
Come here.
Come here.
She, she's scared already because she's got the thing.
Yeah, she's scared. Okay, I can't even take a look at it.
San pojechała szybciutko, przyjechała y, popcorn, nie, Bambi. Bambi ma jakąś infekcję, tutaj z boku sobie liże. No i taka, taki emergency potrzebuje u nas zostawić na jutro chyba tego Bambiego. A, te dwa pieski, nic, kochani, będziemy mieć bardzo dużo, bardzo dużo psów, bo tak, jest Scooby, jest Roxy, jest Ogi, jest Trigger, jutro Bella będzie... Boże, się pogubiłam! Bella będzie i Noodle przyjeżdża. Jezus, my będziemy mieć osiem psów. Ja teraz chyba zrobię kolację, kochani, z mozzarellą. Chyba pomidory mi przemarzły. Bardzo lubię taką przekąskę. W sumie to kolacja. Trochę soli. Mariusz lubi sól. Pieprzyk. Jak ktoś z Was lubi właśnie tylko octu, można też trochę polać. Świeża bazylia. Prosto z mojego ogródka. Ale jaki aromat! Jaki aromat! Więc co, pora na tą moją kolację. Idę, kochani, jeść. Z wami się żegnam. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, łapki w górę. Jesteście boscy. Dziękuję, że do mnie się odzywacie bardzo serdecznie. I zapraszam na następny może vlog, może odcinek. Buziaki, pa!